Witam Państwa w Autokomis Osowa. Sprzedamy fajną Kugę Forda z roka 2019. Auto z dwulitrowym silnikiem diesla o mocy 150 koni z napędem na 4 koła. Auto przywiezione bezwypadkowe, serwisowane do samego końca. Przebieg mamy 189 tysięcy kilometrów. Ostatni serwis na 188, wymieniony rozrząd, pompa wody. Pełna dokumentacja do samochodu. Wszystkie faktury, kiedy co było robione. Zapraszam na oględziny, jazdę próbną, możliwość pozostawienia swojego auta w rozliczeniu. Auto w fajnym wyposażeniu. Półskórzana tapicerka, nawigacja satelitarna, CarPlay, asystent parkowania, czyli auto same parkuje, klimatronik dwustrefowy, podgrzewane fotele, multifunkcyjna pełni kierownica z tempomatem, Bluetooth, parktronik przód i tył, menu w języku polskim, światła LEDowe, full LED, opony mamy letnie i koła drugie zimowe, czujnik deszczu, zmierzchu. Zapraszam na oględziny, jazdę próbną. Auto sprzedajemy z pisemną roczną gwarancją techniczną. Dziękuję i zapraszam.